17 kwietnia, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. W gminie Bełchatów po 7 kwietnia wszystko stało się jasne. Konrad Koc wygrał bitwę o stanowisko wójta w pierwszej turze. Jak sam zainteresowany podsumował wynik wyborów, co zamierza zrobić w nowej kadencji i czy nie obawia się powrotu do zmiany granic gmin Kleszczów i Bełchatów? O tym w materiale wideo.
Pani redaktor, no oczywiście obawy były, lęki były, ale też determinacja była duża, aby te wybory wygrać w pierwszej turze. Ja oczywiście bardzo serdecznie dziękuję mieszkańcom gminy Bełchatów, że postawili na urzędującego wójta i zechcieli poprzeć mnie w pierwszej turze w tak mocny sposób. No, dla mnie jest to niezwykły zaszczyt, że no, dość dużą przewagą wygrałem te wybory. Cieszę się bardzo, jeszcze tym bardziej, bo mam takie nieodparte wrażenie, że mieszkańcy no, docenili tą całą pracę przez te 5 lat, ilość tych inwestycji, które były robionych, wieloaspektowych inwestycji, tak, bo nie tylko w kwestiach drogowych, ale też i tych edukacyjnych, szkolnych, kanalizacyjnych. No, wydaje mi się, że pewnie to zaowocowało tym, że mieszkańcy postanowili no, jakby powierzyć w moje ręce kolejne 5 lat urzędowania.
No właśnie, jakie plany na kolejną kadencję?
Oj, planów to mi nie zabraknie. Mam całą, całą masę różnych pomysłów. Na pewno będziemy chcieli kontynuować pewne działania, te, które się sprawdziły. Pewnie będziemy chcieli niektóre przemodelować, wyciągnąć wnioski, bo przecież nie jest tak, że wszystko jest tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Natomiast bardzo mocno będziemy w dalszym ciągu inwestowali w kwestie drogowe, drogi, chodniki, kanalizację. Trochę pójdziemy w kierunku tych obiektów szkolnych, które musimy przebudować. Być może też skierujemy się w kierunku obiektów socjalnych, nowe bloki dla mieszkańców, czy to mieszkania komunalne, czy socjalne, też warto o tym pamiętać.
Nie obawia się pan, bo jak pewnie się pan tutaj rozgląda, no otoczenie polityczne dynamicznie się zmienia, nie obawia się pan, że ten Kleszczów to nadal jest taki łakomy kąsek, a jak komuś się zaświta w głowie pomysł o zamianę?
No, panie redaktor, od 97 roku, od czasu zmiany ustawy o samorządzie gminnym, żadna zmiana granic, a było ich naprawdę bardzo wiele, nie została cofnięta. Nie wydaje mi się, żeby władze centralne, rząd pod wpływem szantażu najbogatszej gminy w Polsce miał przywrócić ten fragment, który został odłączony, tylko po to, żeby można było wydobyć z ziemi to, co jest własnością Skarbu Państwa, czyli mówimy o węglu. Natomiast też jestem o tyle spokojny, ponieważ jakby tutaj kopalnia ma zasoby tego węgla pod tym niespornym terenem jeszcze na bardzo długi okres czasu. Jest to ponad 300 milionów ton, więc nie wydaje mi się, żeby mogło tutaj dojść do tego typu rzeczy. Ale też jestem przekonany, że wszystkie strony znajdą rozwiązanie tego problemu w sposób zgodny z prawem.
Druga tura wyborów na prezydenta miasta Bełchatowa już w najbliższą niedzielę. Zmierzy się w niej dwoje kandydatów, Mariola Czechowska i Patryk Marian. W tej sytuacji poparcie kandydata z pierwszej tury wyborów może przechylić szalę zwycięstwa na korzyść jednej czy drugiej strony. Arkadiusz Rożniatowski, który w wyborach 7 kwietnia nie uzyskał poparcia, dziś za pośrednictwem mediów społecznościowych zamieścił wymowny komentarz.
Na kilka dni przed drugą turą wyborów prezydenta miasta wielu z Was oczekuje sugestii, na którego z dwojga kandydatów oddać swój głos. Pewność siebie obecnie urzędującej prezydent Czechowskiej o mało nie skończyła się dla niej katastrofą wyborczą. O wejściu do drugiej tury zdecydowało jedynie 488 głosów, których mi zabrakło. Mieszkańcy Bełchatowa pokazali jej żółtą kartkę i dali ostatnie ostrzeżenie przed wykluczeniem z gry, a jej zaplecze polityczne decyzją wyborców zostało znacznie przetrzebione. Jej kontrkandydat Patryk Marian pewnością siebie i swojego otoczenia urzekł niemal 40% wyborców. Aurę świeżości, niezależności politycznej rozmyła nieco ogólnopolska euforia przyjaciół, a nawet przełożonych ze środowiska Konfederacji. Osobiście nie odbieram tego jako znaczącą przeszkodę w pracy samorządowej, ale wiem, że wielu, a przede wszystkim wiele z Was było tym faktem zaskoczonych. Kierując się logiką, można by się pokusić o porównanie założeń wyborczych, z którymi kandydaci szli do wyborów i znaleźć punkty wspólne. Pamiętajmy jednak, że jesteśmy na końcówce kampanii wyborczej. Nie dajmy się zwieść deklaracjom rzucanym ad hoc. Proszę mi wybaczyć, ale ceniąc Państwa mądrość pierwszego wyboru, nie mogę sobie pozwolić na sugerowanie, czy Bełchatów potrzebuje jedynie przewietrzenia gabinetów, o którym poniekąd już zdecydowaliście wyborami do Rady Miejskiej. Czy potrzebuje pozornej świeżości, bez doświadczenia i merytorycznego zaplecza, czyli takiej zmiany dla zmiany, a potem jakoś to będzie, nie odbierając nikomu atutu determinacji i chęci do działania. Każde wybory to święto demokracji. Dlatego pomimo szeregu dylematów zachęcam Was do głosowania w najbliższą niedzielę. Tak jak uważacie. Możecie wybrać mniejsze zło, możecie wybór potraktować jak przypadek kliniczny, możecie wybrać trzecią ścieżkę, żeby nie powiedzieć drogę. Dziękuję bardzo.
Pięć bełchatowskich par małżeńskich wczoraj uroczyście obchodziło Złote Gody. W sali ślubów, która znajduje się w Muzeum Regionalnym, z rąk prezydent miasta Bełchatowa małżonkowie odebrali medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Nie zabrakło gratulacji i życzeń.
Szanowni Państwo, z ogromną radością pragniemy powitać na dzisiejszej uroczystości długoletniego pożycia małżeńskiego dostojnych jubilatów. Witamy panią Wandę i Pawła Pietracho, panią Grażynę i pana Romana Patek. Witamy wszystkich przybyłych gości. Witam również panią Mariolę Czechowską, prezydenta miasta Bełchatowa. Dzień dobry Państwu. Witam pana Łukasza Politańskiego, wiceprezydenta miasta Bełchatowa. Drodzy jubilaci, szanowni Państwo, minęło już 50 lat od czasu, kiedy złożyliście zgodne oświadczenie o wstąpieniu w związek małżeński. Zawarcie małżeństwa było jednym z najważniejszych wydarzeń w Państwa życiu. Zakładając rodzinę, przyjęliście na siebie, drodzy jubilaci, wiele obowiązków, jakie wynikają z dopełnienia tej czynności. Ponad 50 lat temu złożyliście uroczyste przyrzeczenie, że uczynicie wszystko, aby wasze małżeństwo było szczęśliwe, zgodne i trwałe. Dziś wiemy, że danego słowa dotrzymaliście. Drodzy jubilaci, doczekaliście złotych godów. Ten piękny jubileusz dowodzi, że w życiu kierowaliście się miłością, która zwyciężyła, że przez te wszystkie lata obdarzyliście się wzajemnym zaufaniem i zrozumieniem. Szanowni Państwo, zdaliście najważniejszy życiowy egzamin. Egzamin z odpowiedzialności za drugiego człowieka. Egzamin z odpowiedzialności za założoną rodzinę. Stanowicie wspaniały wzór dla swoich dzieci, wnuków, prawnuków. Jesteście przykładem dla nas wszystkich. Nie pozostaje nam nic innego, jak pogratulować Państwu tego sukcesu i życzyć, aby nadchodzące dni, miesiące, lata były pełne radości i optymizmu. Upływały w otoczeniu kochającej rodziny. A przede wszystkim życzymy Państwu dużo, dużo zdrowia i dalszych sił do trwania w tej pięknej miłości i przyjaźni. Wszystkiego dobrego. Dziękuję wielkie. W dowód uznania Państwa jubileuszu prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda odznaczył Państwa medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Proszę Panią Prezydent o dokonanie aktu dekoracji. Tak, jak Państwo możecie wstać.
W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Dziękuję bardzo. W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej odznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję. W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej odznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie.
Dziękuję.
Życzymy zdrowia, nieustającej radości z bycia razem, wielu, wielu lat życia i wszelkiej, wszelkiej pomyślności. Przyjmijcie również od nas kwiaty i drobny upominek. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
Które lata tak dla małżeństwa są najtrudniejsze? Jak Państwo oceniacie?
Wszystkie są trudne.
Wszystkie trudne?
Tak.
<laughs> Ale dzisiaj pan, widzę, siedzi ze spokojem.
<laughs> Dzisiaj na luzie.
To znaczy powiem, że może te pierwsze właśnie, które, że tak się dociera razem wspólnie, a później no to już wszystko jakoś tam biegnie z czasem.
A jaki jest przepis na sukces w małżeństwie?
Zgoda.
Zgoda. No, miłość, zgoda.
I to wystarczy?
No wzajemne zaufanie sobie.
Chyba cierpliwość najbardziej.
Tak.
No i trochę kłótni też musi być.
Bo musi być ogień.
Dokładnie.
A które lata dla Państwa były takie najtrudniejsze, jeśli chodzi o małżeństwo?
Chyba początki. Początki, żeby się zgrać. Później już pójdzie dobrze.
A teraz jak Pani patrzy na małżeństwo wasze, dochowaliście się dzieci, wnuków?
No, super fajnie.
Tak?
Trójkę dzieci, to wiadomo już. Już wszystko w porządku jest na razie.
A teraz biedni sami jesteśmy.
Brakuje.
Tak,
Wszystkiego brakuje.
Tak?
I dzieci, i pracy, i wszystkiego.
No ale teraz jest spokój chociaż, wspólny czas.
No Jest tak, można sobie jechać gdzieś, można zwiedzać.
Jedynie czas. No i tak trzymać.
O godzinie 13 w sali Muzeum Regionalnego pojawiły się trzy kolejne pary, które przeżyły ze sobą 50 lat.
Szanowni Państwo, z ogromną radością pragniemy powitać na dzisiejszej uroczystości długoletniego pożycia małżeńskiego dostojnych jubilatów. Państwa Gabrielę i Henryka Plutów, Państwa Kamilę i Aleksandra Pilców, Państwa Zofię i Bogdana Świerczyńskich. Witamy wszystkich przybyłych gości. Witam również Panią Mariolę Czechowską, prezydenta miasta Bełchatowa.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
Witam Pana Łukasza Politańskiego, wiceprezydenta miasta Bełchatowa.
Dzień dobry.
Drodzy jubilaci, szanowni Państwo, minęło już 50 lat od czasu, kiedy złożyliście zgodne oświadczenie o wstąpieniu w związek małżeński. Zawarcie małżeństwa było jednym z ważniejszych wydarzeń w Państwa życiu. Zakładając rodzinę, przyjęliście na siebie, drodzy jubilaci, wiele obowiązków, jakie wynikają z dopełnienia tej czynności. Ponad 50 lat temu złożyliście uroczyste przyrzeczenie, że uczynicie wszystko, aby wasze małżeństwo było szczęśliwe, zgodne i trwałe. Dziś wiemy, że danego słowa dotrzymaliście. Drodzy jubilaci, doczekaliście złotych godów. Ten piękny jubileusz dowodzi, że w życiu kierowaliście się miłością, która zwyciężyła, że przez te wszystkie lata obdarzyliście się wzajemnym zaufaniem i zrozumieniem. Szanowni Państwo, zdaliście najważniejszy życiowy egzamin. Egzamin z odpowiedzialności za drugiego człowieka. Egzamin z odpowiedzialności za założoną rodzinę. Stanowicie wspaniały wzór dla swoich dzieci, wnuków. Jesteście przykładem dla nas wszystkich. Nie pozostaje nam nic innego, jak pogratulować Państwu tego sukcesu i życzyć, aby nadchodzące dni, miesiące, lata były pełne radości i optymizmu. Upływały w otoczeniu kochającej rodziny, w spokoju, a przede wszystkim życzymy Państwu dużo, dużo zdrowia i dalszych sił do trwania w tej pięknej miłości i przyjaźni. Wszystkiego dobrego. W dowód uznania Państwa jubileuszu prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda odznaczył Państwa medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Proszę Panią Prezydent o dokonanie aktu dekoracji.
Tak, bardzo proszę. W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję. W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej odznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję. Bardzo proszę. Proszę. W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję. W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej odznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję.
Pani Kamilo.
Bardzo proszę. W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję. W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej odznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie.
Szanowni Państwo, przyjmijcie od nas najszczersze gratulacje. Życzymy zdrowia, nieustającej radości w byciu razem. Życzymy wszelkiej, wszelkiej pomyślności i oczywiście długich lat życia. Wszystkiego dobrego. Przyjmijcie od nas również kwiaty i drobny upominek. Pozwolę sobie na Pana ręce. Dobrze, bardzo proszę. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Drobiazg.
Szanowni Państwo, 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
To upłynęło tak szybciutko, że <laughs> nawet trudno powiedzieć, jak to. Jakoś tak z dnia na dzień się dotoczyło do 50 i jeszcze więcej, bo już w czerwcu będzie 51.
Wow, a pana perspektywa? Jak pan czuje te 50 lat wspólnego życia?
No ja wiem, to dobrze. To jest tylko zdrowie, żeby dopisało.
Czyli spokojnie można w małżeństwie tyle wytrzymać.
Można, można. Nie ma sprawy, także można. Jak się chce, to wszystko można.
Szkoła kompromisów.
Szkoła kompromisu, to jest ten złoty środek.
Tak, i idealny, więcej nie ma lepszych. Po prostu wyrozumiałość i trzeba iść na kompromis, nie można się upierać.
Jak to niektórzy mówią, do męża albo do żony można się przyzwyczaić.
A prawda w tym, że zawsze żonie mówi się, że tak, masz rację, kochanie?
Niekoniecznie.
A najczęściej tak. Odwrotnie to nie.
I słusznie, tak ma być.
Zleciało piorunem.
Szybko?
Bardzo.
A jakie to były lata dla Państwa?
Od 73.
Ale takie w pożyciu z sukcesem, w sensie, że fajne, czy trzeba było się jednak trochę podocierać?
No, sama pani wie, jak te lata 70. były, ale w sumie idzie razem iść. Przez życie 50 i więcej. <laughs> 50 plus, nie określę. No super.
Najważniejsze zaufanie. Przede wszystkim zdobyć zaufanie i ciągnąć ten wózek przez całe te jeszcze jak najwięcej się da.
Czyli to jest taka wskazówka dla młodych. Dużo zaufania dla siebie.
Przede wszystkim szacunek i zaufanie to jest najważniejsze, podstawa małżeństwa.
A dzisiaj przyjemna uroczystość dla Państwa.
Tak.
Fajnie się spotkać, rodzina przyjechała?
Oczywiście są.
Wszystkim jubilatom serdecznie gratulujemy i życzymy kolejnych lat spędzonych wspólnie w szczęściu i zdrowiu.
224 osoby z województwa łódzkiego pobierają świadczenie honorowe z ZUS przyznawane osobom, które skończyły 100 lat. Świadczenie wypłacane jest co miesiąc wraz z dotychczasową emeryturą lub rentą. Wśród osób, które skończyły już 100 lat, przeważają kobiety, jest ich 194, mężczyzn jest natomiast 30. Najstarsza kobieta i najstarszy mężczyzna w województwie pobierający to świadczenie mieszkają na terenie działania pierwszego oddziału ZUS w Łodzi. Kobieta ma 107 lat i 4 miesiące, a mężczyzna 105 lat i 3 miesiące. W sumie na terenie działania pierwszego oddziału w Łodzi mamy 126 osób pobierających świadczenie honorowe, w tym 110 kobiet i 16 mężczyzn. Na terenie drugiego oddziału ZUS w Łodzi mamy w sumie 70 stulatków, w tym 60 kobiet i 10 mężczyzn. Najstarsza kobieta ma 105 lat i 9 miesięcy, a najstarszy mężczyzna 102 lata i miesiąc. Na terenie działania oddziału ZUS w Tomaszowie Mazowieckim mamy 28 osób, które skończyły 100 lat, w tym 24 kobiety i 4 mężczyzn. Najstarsza kobieta ma 107 lat i 1 miesiąc, a najstarszy mężczyzna 103 lata i 3 miesiące. Po ukończeniu 100 lat seniorzy mogą liczyć na dodatkową gratyfikację pieniężną za wiek, czyli świadczenie honorowe przyznawane przez prezesa ZUS. Wysokość świadczenia honorowego zależy od kwoty bazowej, która obowiązuje w dniu setnych urodzin seniora. Dla osób, które kończą ten wiek w różnych latach, kwota ta będzie więc inna, ponieważ co roku kwota bazowa ulega zmianie i obowiązuje od 1 marca do końca lutego następnego roku. Wysokość przyznanego świadczenia honorowego nie jest waloryzowana i nie ulega zmianie. Jest wypłacana do końca życia w tej samej wysokości. Od 1 marca 2024 roku dla nowych stulatków jest to kwota wynosząca 6246 zł i 13 groszy brutto miesięcznie. Jeszcze do końca lutego bieżącego roku było to ponad 5,5 tysiąca złotych brutto. Świadczenie honorowe wypłacane jest z urzędu wraz z dotychczas pobieraną emeryturą lub rentą, począwszy od miesiąca, w którym senior kończy 100 lat. Specjalny dodatek może również otrzymać stulatek, który nie pobiera świadczeń emerytalno-rentowych z ZUS lub też z innego organu emerytalnego, ale wówczas należy złożyć wniosek do ZUS-u o to świadczenie wraz z dokumentem, który będzie potwierdzał datę urodzenia seniora.
Mieszkańcy kilku bełchatowskich ulic muszą się przygotować na przerwy w dostawach energii elektrycznej. Jak informuje rejon energetyczny Bełchatów, planowane są czasowe wyłączenia. 18 kwietnia w godzinach od 7:30 do 13:00 osiedle Budowlanych, bloki 3, 4, 5, 10, 11, 12, ulica Mielczarskiego i ulica Kościuszki. 19 kwietnia w godzinach od 9 do 13 osiedle Budowlanych, bloki 3, 4, 5, 10, 11, 12, ulica Mielczarskiego i ulica Kościuszki. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.